Oto mój misiu. Dołącz do przyjaciół Misia Brązusia i subskrybuj ten kanał, żeby żadna nowa przygoda Cię nie ominęła. Jesteś gotowy na niezapomnianą przygodę? Usiądź wygodnie, otwórz oczy i przygotuj się na fantastyczną przygodę w bajce Podróż latającej książki. W pewnym miasteczku o nazwie Książkowo mieszkał chłopiec o imieniu Leon. Leon był wielkim miłośnikiem książek i codziennie spędzał czas, czytając przygody bohaterów ze wszystkich zakątków świata. Pewnego deszczowego popołudnia, gdy siedział przy swoim stoliku, rozglądając się po półkach pełnych książek, Leon zauważył pewną książkę. Podróż latającej książki. Co to za książka? Pomyślał. Wyglądała bardzo ciekawie. Nie wiedział jeszcze, że to właśnie jest książka, która odmieni jego życie. Ta książka wydawała się być niezwykła. Miała tajemniczą okładkę, a kiedy się ją otworzyło, można było poczuć, że strony mają jakąś niezwykłą moc i siłę, aby zabrać Leona w niesamowite przygody. Leon otworzył podróż latającej książki z ciekawością, a kiedy zobaczył pierwszą stronę, nie mógł uwierzyć własnym oczom. Zdumiony zobaczył, że strony książki zaczęły się same poruszać. Litery tańczyły wesoło wokół niego. Wtedy nagle z jednej z kartek wyłoniła się mała postać. Była to kolorowa postać o imieniu Książkowiak. Cześć, jestem Książkowiak, strażnik tej książki, powiedział. Poinformował Leona, że dzięki temu, że otworzył tę książkę, mogą razem wyruszyć w niezwykłą podróż. Leon był zdumiony, nie mógł wierzyć, że staje się częścią tej bajki. Wraz z Książkowiakiem zanurzył się w magicznym świecie książki, gdzie czekały na nich niezwykłe przygody. Kiedy Leon i Książkowiak przemierzali strony, natknęli się na tajemniczy las, pełen olbrzymich drzew. Na jednym z tych drzew siedział miś Brązuś, miękki, puszysty miś o brązowej sierści. Cześć! Zawołał miś Brązuś, machając do nich z gałęzi. Leon z zaciekawieniem zaczął opowiadać misiowi Brązusiowi o tej niezwykłej, latającej książce. To brzmi niesamowicie, odpowiedział miś Brązuś z radością. Leon zaproponował misiowi Brązusiowi, aby dołączył do tej niezwykłej podróży. A miś oczywiście z przyjemnością od razu się zgodził.
Miejscem, do którego się razem udali, było Królestwo Kolorowych Stron. Było to miejsce pełne wspaniałych krajobrazów, gdzie każda strona książki była inna. Jedna była zielona, jak las, inna błękitna, jak niebo, a jeszcze inna czerwona, jak ogień. Leon i Książkowiak wraz z misiem Brązusiem spotkali tam jeszcze przyjazne postacie z innych bajek. Kwiaty rosły w różnych kolorach i kształtach. Były tulipany fioletowe jak mgiełka, aksamitne róże w kolorze czerwonym i czuć było ich piękny zapach. Był też zachód słońca i nawet paprocie o liściach, które mieniły się kolorami tęczy. Następnie przemierzali las liter, gdzie drzewa miały gałęzie złożone z liter i słów. Kiedy Leon, miś Brązuś i Książkowiak przemierzali magiczny las liter, zauważyli, że każde drzewo miało gałęzie w kształcie liter i słów. To było jak zamek ze słów. Leon wskazał na pierwsze drzewo, które miało wielką literę A na gałęziach. Gałęzie drzewa były grube i mocne. Idąc dalej, dotarli do drzewa z literką B. Gałęzie tego drzewa rozpościerały się szeroko, jakby chciały zaproponować schronienie wszystkim ptakom i zwierzętom lasu. Na każdej gałęzi znajdowały się maleńkie literki B, jakby drzewo chciało pokazać, że jest wspaniałym domem także dla małych stworzeń. Następnie natknęli się na drzewo z literką C. Gałęzie tego drzewa wyglądały jak okrągłe ramiona, które rozciągały się dookoła, gotowe dla każdego, kto potrzebował trochę wsparcia. Na każdym liściu widniała mała literka C, jakby drzewo chciało pokazać, że każdy ma tutaj swoje miejsce. Podziwiając te niezwykłe drzewa, Leon, Książkowiak i miś Brązuś nie mogli się nadziwić, jak wiele historii i przygód kryje się w tej literze i w tym słowie, w każdym drzewie. To był prawdziwy las cudów i tajemnic. W miarę jak szli dalej, napotykali jeszcze wiele innych drzew z różnymi literami i słowami. Każde z nich było jak strona z bajki, gotowe, by opowiedzieć swoją własną historię. Ptaki śpiewały tutaj piękne opowieści, wiewiórki skakały z gałęzi na gałąź, recytując wiersze.
Kolejnym miejscem, które odwiedzili, był plac baśniowy. Tutaj ulice były wyłożone wspaniałymi mozaikami z najpiękniejszych historii, a domy wyglądały, jakby wyszły prosto z książek. W oknach można było dostrzec postacie znane z bajek o różnych księżniczkach, rycerzach, wróżkach, które uśmiechały się do przechodniów. Całe królestwo kolorowych stron było pełne radości, pełne kolorów i niespodzianek. Leon, Miś Brązuś i Książkowiak wiedzieli, że każda ich podróż będzie przygodą wartą zapamiętania. Po spotkaniu z osobami z innych bajek, Leon, Miś Brązuś i Książkowiak postanowili dalej zwiedzać to niezwykłe miejsce. Kolejnym celem było wzgórze ilustracji, a każda ilustracja z książki stawała się trójwymiarowa. Można było poczuć się jak właśnie w tym świecie. Tutaj spotkali Malinę malowaną, artystyczną myszkę, która malowała najpiękniejsze obrazy na płótnie. Przemierzając dalej królestwo, dotarli do magicznego potoku, gdzie woda była przeźroczysta jak kryształ i mrugająca w słońcu. Na brzegach rzeki siedziały książkowe księżniczki, które opowiadały bajkowe historie w rytm nut muzyki stworzonej przez strumienie. Nie mogąc się oderwać od tej wspaniałej krainy, Miś Brązuś, Leon i Książkowiak odkrywali coraz to nowsze zakamarki i tajemnice. Zatrzymali się nawet na herbatce z kapelusznikiem, gdzie kapelusz służył jako stół, a herbata parzyła się w samym sercu lasu. Każdy krok w królestwie kolorowych stron był jak podróż do samego wymiaru, gdzie każda strona książki kryła w sobie niezliczone przygody i niespodzianki. Nasi bohaterowie ruszyli dalej przez kolejne strony książki. Podczas swojej wędrówki natknęli się na ukrytą jaskinię, w której mieszkała rodzina królików skrzatów. Króliki były bardzo zaskoczone, gdy zobaczyły niezwykłych gości, ale szybko okazało się, że były bardzo przyjazne i zaprosiły ich do siebie na marchewkowe ciasteczka. Udali się do Doliny Latających Dmuchawców, gdzie mogli zobaczyć, jak kolorowe dmuchawce unoszą się nad nieskończonymi łąkami. Wszyscy byli zachwyceni i nie mogli przestać podziwiać piękna otaczającego ich krajobrazu.
Miś Brązuś, Leon i Książkowiak zaczęli nawet organizować dekoracje, wykorzystując wszystkie kolorowe kartki, jakie znaleźli na swojej drodze, aby stworzyć najbardziej bajkowy nastrój. Książkowiak zaprosił wszystkie postacie, które spotkali podczas podróży, aby dołączyły do wspólnego świętowania. Natomiast Leon przygotował pewne przemówienie, w którym chciał podziękować wszystkim za tak wspaniałą przygodę. Jednak zanim zaczął, nagle w drzwiach pojawił się dziadek Zegar. Dziadek Zegar mieszkał w domku na skraju lasu. Jego największym skarbem był stary, drewniany zegar, który towarzyszył mu przez całe jego życie. Dziadek Zegar postanowił wyruszyć na swoją największą przygodę. Zegar, który nosił na plecach od lat, zaczynał wydawać tajemnicze dźwięki, jakby chciał mu coś przekazać. Wyruszył więc w podróż przez ten niezwykły las w poszukiwaniu źródła tych dziwnych dźwięków. Po drodze spotkał różne postacie, takie jak na przykład wróżki, elfy i nawet mówiące drzewa, które pomagały mu w jego misji. Po wielu, wielu trudach i przygodach dziadek Zegar dotarł do ukrytej jaskini, gdzie znajdowała się pewna tajemnica. Tam spotkał pewną wróżkę, która powiedziała mu, że dźwięki zegara są kluczem do odkrycia skarbów ukrytych w sercach ludzi. Wtedy zrozumiał, że jego zegar posiadał moc przypominania ludziom o pięknie chwil i o czasie, który mija. Postanowił więc wrócić do swojego domu, by dzielić się tą mądrością ze wszystkimi. Od tego czasu dziadek Zegar stał się legendą w lesie. Ludzie z pobliskich wiosek często odwiedzali go, aby posłuchać jego opowieści i uczyć się od niego. Dziadek Zegar spędzał swój czas z innymi, dzieląc się nim i sprawiając, że każdy dzień był jak bajka, a każda chwila była cenna jak złoto. Dziadek Zegar uściskał drużynę naszych bohaterów i obiecał, że będą razem kontynuować swoje przygody, bo przecież najwspanialsze przygody zaczynają się zawsze, gdy jesteśmy razem. Leon, Książkowiak, Miś Brązuś i Dziadek Zegar usiedli na miękkich poduszkach wśród półek pełnych książek i czytali je. A czy ty masz swoją ulubioną książkę? Wystarczy po nią sięgnąć i otworzyć, aby rozpocząć własną niezwykłą przygodę w świecie wyobraźni. Każda książka jest pełna niespodzianek, gotowa na kolejną stronę do odkrycia. Do usłyszenia w kolejnych przygodach Misia Brązusia i jego przyjaciół.